Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się tym razem z wami z wycieczki. Płyniemy na Mnembę. Także zapraszamy. Fajnie będzie, co? My byliśmy na tej wycieczce 2 lata temu. To była pierwsza nasza wspólna wycieczka z Michaelem, więc fajne wspomnienia mamy. Teraz właśnie wybierają maski, płetwy. Ogólnie wycieczkę nam zorganizowała nasza Paulina. I mamy tutaj właśnie przewodnika Dżumę, nie? On super mówi po polsku. Także czekamy na resztę i będziemy płynąć na Mnembę. No i ogólnie stąd się zawsze wypływa, dlatego tu jest mnóstwo tych łódek. I tam jest ta wyspa Billa Gatesa. Ile w tym prawdy, nie wiem. Wiecie, więc mogło być tak, że on sprzedał tą wyspę, a my o tym nie wiemy, ale mówi się, że Billa Gatesa i Madonny, to niech tak będzie. Na tą wyspę nie można wpłynąć, bo wiadomo, tam jest ochrona. Ale dookoła można pływać, tam o rybki sobie oglądać i tam też będzie sandbank. Mamy przewodnika Dżumę, tak?
Hakuna matata, pole pole po Zanzibar.
Tak jest. Paulina nam zorganizowała super przewodnika i teraz idziemy tam. To jest takie śmieszne, jak dwóch lokalnych, którzy mówią super po Swahili, mówi sobie teraz po polsku. To jest super. Bo on też uczy się polskiego.
Polskiego?
Tak.
Nie był w Polsce?
Nie był.
O.
On to jest mój brat, Kaka Yangu.
Ale gdzie idziesz?
Płyniemy tam. Tam są... Tak, obok. Będziesz miał tam dużo ryb. A oni mówią super po polsku.
Wczoraj?
O, teraz już zmienili na Swahili. Brian się dopiero uczy. Juma już 3 lata mówi po polsku. Nauczył się na YouTubie. To są ludzie, którzy mają talent, jeżeli chodzi o języki. I to jest też to, o czym mówię, że w Paje jest inna plaża. W Paje no nie ma czegoś takiego, ale to też ma swój urok. Tutaj w tym wypadku akurat stąd wypływamy, więc z tym nie ma problemu. Przejdziemy tylko, już tam mamy ocean.
Half English, half half
Po polsku gadasz. Po polsku gadasz. Dlaczego?
Nie.
Nie chcesz?
Nie chcesz mówić, czy nie chcesz być Polakiem?
Nie chcę te.
<laughs> Nie chcesz?
Nie chcesz ze mną poćwiczyć po polsku? Ja jestem tak jak ty, czarnym Polakiem.
A czarnym Polakiem?
Ty nie jesteś Polak czarny.
Brian, jesteś czarny Polak? <laughs> Tak powiedział. O!
Asante sana.
Kofia! Tu już mocno jest wiatr. Śmiesznie. Fajnie, jak się tak uczą polskiego.
Ty nie lubisz gadać po polsku.
Ty nie lubisz gadać po polsku.
Ale boisz się.
Boisz się? <laughs> O, nie mogę z nimi. To będzie śmieszna wycieczka. Wypływamy. Juhu! Dla tych, którzy mają chorobę morską, może być ciężej, co, kocie?
No nie wiem, nie wiem, da radę jakoś, przeżyję.
Ciepłem, ale można sobie foto zrobić, popływać trochę, a zaraz będziemy próbować owoce i tak dalej.
Dobra. I tam właśnie jest Mnemba, czyli wyspa Billa Gatesa. Podobno. Ile w tym prawdy? Nie wiem. Tam ogólnie nie wolno wpłynąć, więc jedynie się właśnie nurkuje dookoła tej wyspy na rafie, wiecie, rybki sobie oglądamy. No i tutaj ogólnie jest sandbank, tylko jest przypływ. I przez to, widzicie, wszyscy są tutaj ludzie tak blisko siebie. Ogólnie fajnie, no ja wiem, że to jest natura, więc no też nie sprawdziliśmy przypływu. Dużo wody!
Dużo woda.
No.
Także spóźniliśmy do tego, wiesz.
Spóźniliśmy się.
Stety, niestety. Ale jakiś tak naturalne.
No tak, to jest natura.
Kto tego może zniszczyć?
Tak jest. Mhm. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Tak miało być.
Tak miało być, dokładnie.
No. Co nowego?
Fajnie. No nic. Teraz będą owocki. Przepyszne. <laughs> Nie mogę dojść do tej łódki. <laughs> Walczę. Tak, idę jeść. Jezu, ale bym się wywaliła. Nie. Już prawie. O, patrzcie. Owocki przepyszne. Zaraz będziemy wcinać. To jest dziecko Afryki. Dla niego woda to jego życie.
To jest ładniejsze jeszcze niż tam, nie?
I teraz jesteśmy w miejscu, gdzie można sobie pooglądać rybki. Co prawda ja nie wchodzę, bo już byłam kiedyś. Ale Brian na przykład tam już sobie pływa. Fajnie, fajnie. Kolor oceanu jest przepiękny. Widzicie, nawet nie muszę wchodzić do wody, żeby oglądać rybki. Ale ich jest dużo.
Ale ładne. Ale super to wygląda. A teraz wracamy już na ląd i będziemy szli na obiadek. Dotarliśmy do brzegu. Juhu! Teraz czas na obiadek. Owoce morza. Tu mamy naszych przewodników. Jak tam?
Hakuna matata, wszystko było super, teraz wracamy i po prostu na obiad idziemy.
Tak. Będziemy jeść.
Będziemy jeść owoce morza.
Dużo zjesz?
Oczywiście będziemy dużo jeść, mamy dużo jedzenie, mamy dużo owoce morza, krewetki, homara, ośmiornice i tak dalej.
O, super, ja lubię.
Hakuna Matata, zapraszam was serdecznie i będziemy wam pokazać.
Teraz idziemy tam jeść. No byliśmy... No i 2 lata temu też byłeś ze mną. Jest tutaj taka restauracja i po prostu będziemy jeść owoce morza.
Wszystko jest?
Asante, wszystko jem. Asante. Kolejna dostawa.
Mogę spróbować tego jednego?
Asante.
Kilka krewetek dla niego.
Brian, ty będziesz jadł to?
Tak, ja też.
Okej. Brian też ma. Brian lubi owoce morza. Najbardziej to lubi je sam złowić.
No chyba wy wiecie, które tutaj mieszkacie. Teraz mamy lato, mamy najcieplejsza temperatura. A teraz dzisiaj ile mamy? 20, nie, mamy 32, coś takiego.
Chyba tak.
No i taki upał po prostu.
Aha.
Ale u nas bardziej w latem mamy około 33, 5 do, czasami do stopni, do 7 stopni.
Aha.
Nie? Ale w tym roku mamy słabo.
Tak?
Słabe lato. No. Dlatego tak no, widać. Rano pochmurne, to tak jest. Tylko po południu to tak gorąco, ale rano, wieczorem chłodniejsza to chłodniej po prostu.
Dla nas lepiej.
Dla was to lepiej, ponieważ wiesz co, tutaj na Zanzibarze większość ludzi, czyli turystów latem to dużo chorują. Za ciepło, za gorąco.
Tak? To jest bardziej jest jeszcze gorąco w czerwcu?
Ale no tak, bardziej u nas w lutym jest najcieplejsze, no, niż teraz. No. Ale też jak często na plaży chodzicie na 2 dni, to już wyglądajcie jak cappuccino.
Tak.
No.
Cappuccino. A to kiedy najlepiej? W jakim miesiącu?
Wiesz co, u nas bardziej jesień to mamy taki krótki pora suche, nie za zimno, nie za ciepło.
Tak? A, wrzesień.
Jesień, no. Ale wiesz co, u nas na Zanzibarze na końcu marzec, kwiecień i maju mamy pora deszczowa.
Tak, tak.
Ale mamy dwie pory deszczowa, mamy kwiecień i maju, taka dłuższa pora deszczowa i wtedy cały czas leje, non-stop.
O.
Czasami na 2 dni, 3 dni, 4 dni leje non-stop. I wtedy nie ma sensu na wakacje.
No tak.
Ani biura podróży nie oferuje wakacji na Zanzibarze, ponieważ wy w większości chcecie naopalać.
Nie oferują. No tak, ciepło.
Jak nie ma słońca, to tak jest, no.
Tak, bo my tego nie mamy.
Ale też mamy krótkie pora deszczowa, trwa od połowy październik do grudzień.
Witaminy.
Ale wtedy pogoda jest, no.
Aha.
Czasami pada, czasami słońce, ale bo pogoda jest po prostu.
Kolejny punkt wycieczki. Żółwie.
Ty będziesz pływać?
No tak będzie, bo jak chcecie, to możecie pływać.
Ale ty.
Ja?
No.
Ja nie wychodzę. Pole, pole, hakuna matata. No.
Czemu?
Jestem sałatka dla żółwi.
A, sałatka dla żółwi, aha.
<laughs> Jaki? Nie, w ogóle nie. No. Na pewno, można z nimi pływać, hakuna matata.
Mogą ugryźć. Jak dasz im jedzenie za blisko buzi, to mogą ugryźć.
No, no. Lepiej słyszeć trochę.
Brian, co się stało?
Bo Brian chce spać.
Brian chce spać?
Okej, tutaj mamy naturalne akwarium, ale jest połączone z oceanu, ale jest ziemia. Pływaj.
Nie pływać.
Ja nie. Ja już byłam. I ogólnie tutaj właśnie wszystko zależy. Jak jest przypływ, to jest więcej wody. Jak jest odpływ, to jest mniej, bo to jest właśnie to naturalne.
Tutaj. Nie, nie.
<laughs> Jestem tutaj i ucieka.
Brian.
Siła. Myślałem, to waży ile? Po 15-20 kg, to jest 5 razy większy.
No. Jelonie tam się nie pchaj za bardzo. Jakiś.
Jesteśmy już w Kendwa. Czekamy na zachód słońca. No i tutaj mamy czas wolny, więc sobie siedzimy w Kendwa Rocks. Jest właśnie różnica między na przykład Kendwa a Padzie. Nie tylko przez to, że plaża jest totalnie inna, ale też chodzi o te tłumy, bo tutaj naprawdę są tłumy na plaży. Ale to też ma swój urok. Też można poczuć się tutaj, jakby się było w innym miejscu, a jesteśmy dalej na Zanzibarze. Szerokie plaże. Tutaj przypływy są naprawdę minimalne. Tam nigdy nie ma wody. Co właśnie czyni tą plażę też bardzo wyjątkową i w sumie chyba jedyną na całej wyspie. Papa! <laughs> Musieli zjechać, żeby nas wysadzić. Jak oni teraz wyjadą? A, cofają. Tu mają pikacze nawet do cofania. Jadą już do Dżemiani. Jutro wyjeżdżają już. Papa! Dobra, idziemy, idziemy. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, musisz koniecznie
Zasubskrybować <laughs> ten kanał.
ten kanał oraz mile widziane są lajki oraz komentarze. Do dzieła. Pa!
To pa.
Pożegnaj się. Pa!